2, 1. Siemano widzowie! Witam was w kolejnej części tego. Skończyliśmy tutaj. On powiedział jajo. To musimy...
Czyli bajo jajo.
<laughs> Kopiemy. To musi być tu o dwa w górę.
No tak, tylko że zobacz, bo tu jest ta kopalnia.
No to co nam przeszkadza? Kopiemy tam.
Dobra.
Jak coś nie robimy automatycznego. Podłoga z kobla. Podłoga z kobla. Masz kamień?
No, 38.
Ja mam stack i 25. 26.
Mleko.
O kurde, tu jest ta kopalnia. Dlatego murujemy. To jest druga część. Zostawcie łapkę, sub, komentarz. A może pojawicie się w następnym filmie jako gość specjalny. Dzisiaj live o 16. Ale
Do jakiej?
jak się spóźnię, to przepraszam, bo jak będę mieć coś na głowie, to bardzo przepraszam.
No właśnie, każdy może mieć coś. Nawet na live może nikogo nie być, bo ktoś będzie miał coś na głowie.
No tak. Zobacz. Na razie tak to wygląda.
Ale zapiszemy live'a i będą mogli po premierze oglądać.
Tak.
Ej, już to ładnie wygląda, tylko że pochodnie nie mamy. Ja! A i lecę do tego, do portalu.
Czemu?
Tam był ten blok ten, co się świeci.
Tak.
Glowstone.
<gasps> Rel. <laughs> Mamy gościa. Czekajcie, widzowie. Coś muszę zrobić.
Będę musiał zrobić reload.
Czemu?
Zobaczysz. <laughs> A.
Wgrywasz coś?
Nie, nie. Ale jak coś.
Wbijasz na desperados.com i wybierasz, o co grasz.
Dobra, widzowie, robię reload.
A będę musiał wyjść?
Nie. To jest reload. Czyli kop to jest to drewno, bo się skończyło. Kurde, my w ogóle drewna nie mamy. Idę nam ogarnąć.
26 glowstone'a mam.
To kop to jest to drewno. Te czerwone.
Jakie drzewo?
Te czerwone. To drzewo.
Chłopie, tu są pinguiny.
Pigliny. Nie pigwiny.
Pigliny. Okej. Czyli to nie są pingwiny.
Nie pigwiny. Nie. Nie.
A fajne tu zrobiłem.
Gdzie?
O tu za tobą.
No.
Drzwiczki.
Idę do netheru kopać.
Czemu magazyn taki kolor?
No tak, ja teraz kopię to drewno. Może coś mi się...
A ja robię glowstone'a.
Te drewno jest bardzo ładne.
Idę do toalety.
Po co glowstone? Jak mamy to? <laughs> Darmowe światło. Będzie klimat netherowy. O. To też wezmę. Nie. Tego nie wezmę. O, piglin. I ta cisza. Spokojna. Oj, strzela. A ja wracam do portalu. I mnie nie znajdziesz w maju. Ta, przeniósł się. Przeniósł się.
Jestem. Ej, co tu pingwin?
Czekaj, nie zabijaj! Nie! Nie! To przyjaciel. Ja go zabiję.
Ja miałem takiego serca.
Mam drewno.
Ja myślałem, że to... Że... Tam są glowstone'y w skrzynkach.
Chłopie, po co glowstone'y? Mamy to.
Ale glowstone też świeci, więc możemy dwóch użyć.
A tu. Tu.
Mhm.
Tak będziemy lecieć.
To już wiem, skąd te drewno się bierze. Okej.
Nederu. Ja.
Co?
Nie wierzę.
Magazyn musi być duży. Bo musi mieć miejsce na nasze zbrojki.
Libra, chłopie. My dachu nie mamy.
No. No właśnie, ja też chciałem zrobić.
Tak.
Myślałem, że zrobimy taki... Ej, tu można zrobić właśnie ten balkon, co mówiłem, że się wychodzi, jest taka wieżyczka.
Drugie piętro! Chłopie, drugie piętro.
No, no tak.
I tam będzie, patrz, tam będzie crafting table. Ten.
Łóżko.
Łóżka.
A tu będziemy mieli taką strefę bardziej farmerską. <clears throat>
O. Ej, zabierz wszystko, co jest w tej skrzyni.
O ja w ekwipunku tyle miejsca nie mam.
No to dobra, poczekaj. Łop, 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 łop.
O, skrzynki.
I tu. Pik, pik. Pierwsze mamy. Teraz powoli.
Ja za chwilę ci zrobię, bo mam dużo drewna. Masz?
Wiesz co?
No.
Jedna skrzynia na jedną rzecz. Jedna na bloki.
No tak, właśnie o to mi chodziło. Jedną na z farmy rzeczy. To potem możemy tabliczki zrobić tylko
Ej, skoczysz do netheru po drewno? Więcej drewna.
Ok. Tylko muszę sobie zrobić ten.
Ej, czekaj, jak się robi item frame'a?
Co? Co?
Item frame'a.
Ale to możemy tabliczkę po prostu i będziemy nazywać.
A, skóra i patyki. No to skóra i patyki.
To możemy... Skórę to można po prostu zabić jakiegoś
W sumie musimy zrobić farmę zwierzaków.
zwierzaka.
I wtedy.
No tak, bo będziemy mieli jedzenie.
Ogarniesz nam nici?
A gdzie mogą być?
W nederze.
Chłopie, ja tu kopię drewno.
Sobie pigliny. Pigliny się tradują. Pigliny się tradują.
A masz złoto dla nich?
No w sumie nie. To tu będzie. Nowa miejscówka miedzi przyjaźni.
Dobra, wracam.
Okej. Ej, masz jajko?
Jajko? Nie.
Ej.
Masz drewno.
Gdzie?
Tu. Za craftingiem.
A, dzięki.
Czemu tu jest ta miedź?
To jest miecz przyjaźni.
A.
To jest miecz przyjaźni, chłopie. Miecz przyjaźni.
Ja myślałem, że...
Wiesz, to jest miecz przyjaźni. Ululululululu. Czekaj sekundkę.
Widzowie, poproszę was o jedną rzecz. Zostawcie mu suba po więcej takich odcinków, żeby robił dla was content.
Tak. Macie jakiś pomysł na następny odcinek? Przypominam, dziś o 16 live, na żywo. Wy też możecie na nim być. Okej, widzowie, wróciłem. Małe problemy techniczne.
Daj trochę drewna na chwilę.
Drewna?
No. Tego kolorowego. Jeszcze 5 daj.
Okej, wróciłem. Na chwilę.
Dobra. Zrobiłem.
Okej. Małe problemy techniczne tu są. Sorry. Sorry widzowie, że tak się wyciszam. Ale sorry. Chłopie, zobacz, jak to wygląda powoli.
No, fajnie. Jeszcze dzisiaj
No live.
na live'ie albo na dzisiejszym odcinku będziemy robić drugie piętro.
O, chłopie. Pana to.
Nie, dawaj na live'ie, zapytamy się widzów, czy mamy zrobić drugie piętro.
Co mamy robić?
No.
Okej, widzowie. To budujemy dalej.
No, ja tam trochę idę po drewno.
Okej.
A masz jeszcze trochę mączki kostnej?
W Netherze muszę skopać te.
Dobra. Bo potrzebuję. A gdzie mogą być bloki kości?
No tam, gdzie jest Soul Sand. Wiesz, ten biom z Soul Sanda.
Czyli te brązowe?
Nie, tam gdzie, jak się Wither spawni, wiesz, ten blok. Ten ciemniejszy.
Widzę. Ten czerwony taki ciemny?
Nie, nie, Netherrack. Nether Rak. <laughs>
Ja uciekam, bo tu gasta słyszę.
Dobra, to już idę tam ci pomóc. Patrz, ten. Ten biom.
A ten. Nie zabijaj go.
Ja za chwilę przyjdę. Zatrzymaj tego pingwina przy życiu.
Dobra. Dobra. Piglina.
Piglina, powiedziałem.
Powiedziałeś pigwina.
Pingwina. Widzowie, zostawcie lajkę, jak powiedziałem pingwin.
Dobra, zabijam tego pigmena.
Nie, bo ja mogę się wytradować, bo mam złoto.
Ale tu jest drugi. Jest drugi, bro.
No to
Op, op, op. Uuuu. <laughs> Widzowie, widzicie?
za chwilę wrócę. Złoto.
Ej, wiesz co?
No.
Bo napisał do mnie taki jeden nieznajomy. I pisze, że ma swój serwer taki.
No.
I chce naszej pomocy. Dołączamy tam.
No możemy mu pomóc.
No ale to potem, nie teraz.
No tak.
To może na live'ie. O! Na live'ie.
Chyba że to jest jakiś widz. No to możemy wcześniej.
Nie, to nie jest taki widz.
No bo... Ale na live mamy jakby już ten. Plan cały mamy live'a. Co będziemy robić.
No to może na live'ie dołączymy tam. Wiesz. Wiesz, o co mi chodzi.
No ja sobie wezmę crafting i idę do netheru.
Okej. Sorry widzowie, że tak mało się odzywam, no ale rozproszony jestem.
Nie.
O, shiny.
Tylko daj mi coś.
Co? Co?
Daj mi coś. Kurę mi dał dwie.
O! Nice!
To daj. Dzięki.
Masz.
Kurde.
Drzewa posadziłem.
Nice. To.
No to mi przed nosem zamykasz.
No to dobra, chłopie. Pierwszy item frame.
Tyle skrzynek nam wystarczy?
Nie no, więcej.
No to ja idę po drewno, żeby skrzynki zrobić. Najgorzej, że musimy iść do jakiejś kopalni pokopać diamenty. Żebyśmy mieli sety diamentowe i to inne.
No.
Ja ogólnie drzew nie niszczę, bo drzewa dają powietrze.
<laughs>
Więc ja niszczę domki.
A domki z czego?
Z drewna. Wiem, nie ma to sensu.
To jest, a w ogóle to jest trzeci odcinek, ale jakby drugi odcinek.
No tak, bo trzeciego jeszcze nie wrzuciliśmy.
Znaczy to jest trzeci w sumie. <laughs> No w sumie dwie.
Oddaj! O, dzięki. Ale i tak nie dostałem dwie.
Może sobie rozkopać wszystko. Wszystko.
I tak nie dostałem dwie.
Co?
I tak nie dostałem dwie.
No tam leży!
Mam, dzięki. Nie no, te domki wyglądają gorzej.
Okej.
Jakie obrobiłem.
No, nasz jest ładniejszy.
No. Ej, ale fajnie, że zrobiliś takie szyby, bo możemy patrzeć na wszystko.
No. To był mój pomysł.
Na ładnym...
Mój.
No, twój. A magazynu mój.
Zobaczmy. Przepal się. Przepal się. Błagam. Jedna szyba. Tak. Chłopie. Pana to.
Masz szybę?
O, patrz, patrz. Ostatnia. Oj!
Dawaj.
<laughs> Jest.
Jupi!
Jest.
O! Pana to. Będziemy niezniszczalni.
Ja robię chesty.
Zobacz na to. Dwa! Miedzie przyjaźni.
Nie tak.
Wiesz? Nie jeden. Dwa. A wiesz co?
No.
Nie dwa. Trzy miedzie przyjaźni.
Zrobiłem, powiększyłem nam magazyn.
Trzy miedzie przyjaźni. Trzy miedzie przyjaźni.
Ile? Ile? O, marchewki. A, jedzenie, a nie marchewki.
Dobra, widzowie. Widzowie. Teraz będziemy kończyć ten odcinek. Dokończymy później wszystko.
A cały magazyn zobaczycie na live'ie.
Będziemy robić magazyn na live'ie. Okej, widzowie. Chodź się ustawimy.
I przed live'em też zrobimy.
Chodź się ustawimy. Tu.
Idę, idę, idę. Pa, pa.
Widzowie. Pa, pa. Widzimy się w następnym filmie.
Bajo jajo.
Pa, widzowie.